Epic Games Store udowodnił nam, że gracze lubią dostawać rzeczy za darmo. Zresztą chyba nie tylko gracze. W każdym razie od niedawna możemy ograć tam betę Magic Legends. W dużym skrócie to hack and slash osadzony w uniwersum Magic the Gathering. Na wstępie zaznaczam, że nie jestem fanem samej karcianki, choć jej fenomen robi wrażenie. Jeszcze na studiach mój współlokator opowiadał mi o zawiłościach między poszczególnymi postaciami czy krainami. Uwierzcie mi, chwilę mu zeszło. Pomyślałem wtedy, że to świetne uniwersum do stworzenia na przykład er pe gie. I nie odkryłem tutaj Ameryki, bo ostatecznie doczekaliśmy się wykorzystania tego świata w innej gameplayowo formule. Pytanie tylko, czy twórcy Legends poradzili sobie z tym zadaniem? Cóż, przekonajmy się. Gra oferuje nam pięć klas do wyboru. Sanctifiera, Mindmage'a, Necromancera, Geomancera i Beastcallera. Każda z nich pozwala nam używać innych podstawowych zdolności i daje dostęp do konkretnej talii. W późniejszej części gry specjalizację można oczywiście zmieniać, a jednocześnie jesteśmy w stanie korzystać z dwóch deków. Po wyborze klasy i kustomizacji postaci, choć Bóg wie ile opcji wyglądu gra nie oferuje, zostajemy wrzuceni do samouczka. Szybko dowiadujemy się, że jesteśmy tak zwanymi planeswalkerami, osobami, które mogą swobodnie podróżować między światami. Spotykamy dwójkę kolejnych i klasycznie dowiadujemy się, że musimy uratować świat. Nie ma sensu, żebym opowiadał dalej fabułę, bo jest okej. Zwłaszcza że nie znając dokładnie uniwersum, byłem miejscami zagubiony w spotykanych rasach i relacjach między nimi. Podoba mi się jednak, że każda kraina, którą zwiedzamy, oferuje własną ścieżkę fabularną. Do tego możemy swobodnie między nimi przeskakiwać, gdyby któryś z wątków nam się znudził. Przejdźmy jednak do samego gameplayu. System skilli jest mega ciekawy. Twórcom naprawdę udało się połączyć hack and slasha z karcianką i już wam tłumaczę, jak to działa. Oprócz trzech podstawowych ataków, zależnych od naszej klasy, mamy do dyspozycji jedną lub dwie talie. Możemy z nich wybrać dwanaście kart, które przypiszemy do naszej postaci. W trakcie walki korzystamy z czterech slotów na zaklęcia, losowo zapełnianych przez nasz deck. Jeśli nie podoba nam się zestaw, jaki mamy, musimy go zużyć. Niestety każde ze zaklęć kosztuje trochę many, która również jest zależna od używanej talii. Ta mechanika jest świetna. Nie możemy spamować jednym skutecznym zaklęciem, tylko liczymy na szczęście. Dodatkowo niektóre summony wpływają na rzucane przez nas inne karty, na przykład zmniejszając ich koszt czy duplikując się po każdym zaklęciu. Kiedy uzbieramy kilka kopii tego samego czaru, możemy połączyć go w jeden potężniejszy. Czy gra z takim systemem może nie być świetna? No, niestety może. Tytuł bardzo szybko robi się łatwy, co sprawia, że nawet karciankowy system skilli w pewnym momencie nuży. Jasne, można zmienić go na trudniejszy, ale jeśli macie za niski poziom ekwipunku, to nie będziecie mogli brać udziału w publicznych grach. Jeśli z kolei próbujecie przejść go solo, przeskok jest zbyt nagły.
Więc albo macie grupę przyjaciół, którzy dołączą do was w prywatnej grze, albo próbujcie bawić się przy zbyt łatwych potyczkach. Twórcy próbowali zapewnić nam opcjonalne aktywności między misjami, jak obrona wież many, walki z elitami, czy porozrzucane po mapie questy. Dodatkowo, jeśli zrobimy ich wystarczająco dużo na danej mapie, odblokujemy walkę z bossem przypisanym do danej krainy. Powiem szczerze, że ten system wciąga, ale towarzyszących graczy nie ma aż tak dużo, a wcześniej wspomniany poziom trudności zniechęca. Urozmaiceniem są spotykane na mapie szczeliny międzywymiarowe, ale kiedy zajmujecie się już dziesiątą z rzędu i nie spotykacie niczego nowego, no sami rozumiecie. Nie licząc tych elementów i przeciwników, mapy świecą pustkami. Do tego dochodzą małe, ale wybijające z wczucia smaczki, jak miejscami głupia A I, brak znajdziek czy skrzyń do znalezienia w trakcie misji, okazjonalnie niepokrywające się z dialogami napisy, czy możliwość zginięcia w cutscence. Jestem pewien, że kiedy skończy się beta, przynajmniej część z tych rzeczy zniknie, ale póki co musicie być ich świadomi. Na ten moment Magic Legends to gra, która nie do końca wykorzystuje swój potencjał. Pomimo naprawdę świetnej mechaniki zaklęć, w pewnym momencie robi się po prostu nudna. Przeniesienie się do innego wymiaru działa na chwilę, ale czuć, że poziom trudności, jak i ilość aktywności można było inaczej wyważyć. Nawet głupie wrzucenie znajdziek i skrzyni z lutem w czasie misji zmieniłoby dynamikę. Mimo wszystko nie jest to zły tytuł. Legends to przyzwoicie wykonany hack and slash, ale zamiast gry wybitnej okazał się po prostu przeciętny. Fani uniwersum na pewno odnajdą się, obserwując ukochany świat z innej perspektywy i część graczy będzie się tu naprawdę dobrze bawić. Kiedy beta dobiegnie końca, zajrzę z ciekawości, czy zmienił się balans rozgrywki, bo jak już wspomniałem, system walki zdecydowanie ma potencjał. Dziękuję za uwagę, Kacper Pusztuk, Polsat Games.